To złe, że przedstawiciel tego rządu, prokurator Bodnar, dał pani Wrzosek takie śledztwo. Przecież ona jest znana z tego, że jest chorobliwie antypisowska. Więc sytuacja, kiedy taka prokurator przesłuchuje sekretarkę partii, której osobiście nienawidzi, uważa za zło, czy sekretarkę prezesa partii, która jednocześnie była we władzach różnych podmiotów kontrolujących nieruchomości, ta sytuacja jest chora. Ona nie powinna mieć miejsca. Ona nie ma nic wspólnego z zapowiadanym odpolitycznieniem prokuratury. To jest upolitycznienie level hard. Nie wiem, czy da się bardziej, niż dać pani Wrzosek, żeby przesłuchiwała e, kogoś związanego z administracją e, i, i spółkami kontrolowanymi przez PiS. To jest po prostu e, niebywałe. Natychmiast powinna zostać od tego odsunięta, powinna się zająć ściganiem jakichś przestępców kryminalnych, jeżeli jest dobra, a jak jest słaba, to niech szuka roweru skradzionego z piwnicy przysłowiowego. Natomiast dawanie jej spraw politycznych jest sygnałem, że Bodnar, Tusk, cała ta ekipa po prostu chcą robić show polityczne, a nie śledztwa, które mają jakikolwiek autorytet społeczny.